To już może bez mikrofonu będę mówił. To jest pudełko, które zostało wykonane z użyciem naszych materiałów wibroizolacyjnych. To jest głośnik połączony z moim telefonem bezprzewodowo. Włączymy muzykę. Już więcej nie mogę. Tak.
I w tym przyjemnym klimacie proponuję zakończyć. Bardzo fajnie, bardzo się cieszymy, bo czasami zobaczyć znaczy uwierzyć. Bardzo ciekawe jest to w CrossFit teraz.